Witam Cię serdecznie i dziś chciałbym porozmawiać z Tobą na temat zmian, jakie są na maturze dwa tysiące dwudziestego piątego. Zaczniemy sobie od nowości na maturze z poziomu podstawowego, żeby się nie okazało, że jakieś zadanie będzie dla Ciebie zaskoczeniem i niestety przez to stracisz punkty. Następnie przejdziemy sobie, czego nie będzie na podstawie, ponieważ wyleciało do rozszerzenia, czyli które zagadnienia bez sensu się uczyć na podstawie, bo wiesz, że ich na pewno nie będzie. Następną rzeczą będą nowości na maturze z poziomu rozszerzonego, a wiesz o tym doskonale, że na poziomie rozszerzonym każdy punkt się liczy, dlatego też warto jest wiedzieć, co to za nowości, zwłaszcza że są one dość proste i dość schematyczne. Ostatnią rzeczą, jaką sobie zrobimy, to są zagadnienia, które całkowicie wyleciały z matury i bez sensu, żebyś tracił czas na to, żeby się ich uczyć. No to zaczynajmy. Na samym początku nowości na maturze podstawowej to jest równanie z wartością bezwzględną, czyli kiedyś była sobie taka nierówność z wartością bezwzględną, teraz może być właśnie równanie z wartością bezwzględną, czyli mamy na przykład x plus cztery z wartość bezwzględna równa się siedem, no i po prostu rozwiązujemy sobie to równanie. Następną rzeczą, którą mamy, to jest równanie z iloczynem nawiasów, czyli tu jest przykład, bierzemy sobie to bardzo prosto, albo pierwszy nawias jest równy zero i rozwiązujemy pierwsze proste równanie, albo drugi nawias jest równy zero i też rozwiązujemy proste równanie i mamy gotowe zadanie. Kolejną rzeczą, którą mamy, to jest równanie wymierne na krzyż. O co mi chodzi z tym na krzyż? Chodzi mi o to, że po prostu jeżeli mamy takie równanie, zobaczcie, ono jest aż za trzy punkty, to po pierwsze najpierw wyznaczamy dziedzinę, czyli x minus jeden nie jest zerem oraz dwa x minus dwa nie jest zerem, a następnie po prostu wymnażamy sobie to na krzyż, czyli mnożymy x plus trzy razy dwa x minus dwa równa się x minus jeden razy x, czyli po prostu mnożymy na krzyż. Kolejną rzeczą, jaką mamy, to jest mnożenie i dzielenie ułamków z x-ami. I to może być troszkę skomplikowane z tej prostej przyczyny, że no tu będą wchodziły wzory skróconego mnożenia, ewentualnie delta i liczenie postaci iloczynowej funkcji kwadratowej. Niemniej jednak tego typu wyrażenia trzeba sobie umieć przekształcać. Tu po prostu dzielenie zamieniamy na mnożenie, odwracając ten drugi ułamek. No i tutaj mówię, stosujemy wzór skróconego mnożenia i coś tu się w liczniku i w mianowniku pięknie, ładnie poskraca i wyjdzie nam fajny wynik. Ok, co dalej? Dalej mamy układy równań oznaczone i nieoznaczone. Co to znaczy? To znaczy, że mamy takie układy równań, które albo normalnie rozwiązujemy metodą podstawiania lub przeciwnych współczynników, ewentualnie właśnie mam takie równanie, gdzie mamy nieskończenie wiele rozwiązań, albo nie ma tych rozwiązań w ogóle. Zobaczcie, w podpunkcie A jest nie ma rozwiązań, natomiast w podpunkcie D ma nieskończenie wiele rozwiązań. Jak to zrobić? Chodzi o to, żeby po lewej stronie zrobić sobie tak, żeby przy x-ach i y-ach była ta sama liczba, czyli w tym przypadku to górne równanie pomnożymy sobie przez minus cztery, dzięki czemu sprawdzamy później, co jest tu po drugiej stronie. Tu będzie minus cztery, tu będzie minus cztery, czyli pierwsze i drugie równanie jest dokładnie takie same. Wniosek: jest nieskończenie wiele rozwiązań. Gdyby tu po lewej stronie przy x-ach i y-ach było dokładnie to samo, te same liczby, ale tutaj po drugiej stronie byłyby różne, no to wtedy byłoby brak rozwiązań. No dobra, lecimy sobie dalej. Najmniejsza, największa wartość funkcji kwadratowej w przedziale domkniętym. To będzie raczej zadanie za dwa punkty niż za jeden, no chyba że dadzą jakieś takie faktycznie mega proste jak tu.
Niemniej jednak jest na to prosty sposób. Najpierw sobie trójkę podstawiamy za x, piątkę podstawiamy za x, mamy już dwie jakieś liczby, następnie liczymy sobie p, czyli pierwszy współczynnik wierzchołka, a później z tego p liczymy sobie q, jeżeli to p należy do tego przedziału. Jak należy, to liczymy q i później właśnie z tych trzech informacji, czyli z q, f od trzy i f od pięć, jak sobie za x postawiliśmy, bierzemy w tym przypadku największą wartość, czyli po prostu największą liczbę. Kolejną rzeczą jest, czy ciąg jest arytmetyczny lub geometryczny. I to jest całkowicie nowe zagadnienie. Bardzo, bardzo długo tego nie było na maturach i dlatego teraz to wprowadzili. Zobaczcie, możemy mieć takie zadanie, żeby sprawdzić, czy ciąg jest geometryczny. I tu jest prawda, fałsz. To można jeszcze fajnie zrobić, wliczając sobie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty wyraz i faktycznie patrząc, czy te wyrazy są ciągami geometrycznymi. Natomiast tutaj jest zadanie za dwa punkty. I tutaj jest niestety wykaz, że, czyli taki dowodzik trochę, nie? <clears throat> Pokazywałem to niejednokrotnie na moich live'ach, w jaki sposób to rozwiązywać. Niemniej jednak chodzi o to, że liczymy sobie wyraz A N a z, a z indeksem n plus jeden i za n wstawiamy n plus jeden, a, i później bierzemy A N plus jeden minus A N i jeżeli wychodzi nam wyrażenie bez n, no to w tym momencie jest to ciąg arytmetyczny. Lecimy dalej. Nowość na maturze podstawowej, czyli ciągi rekurencyjne. Bardzo fajne i przyjemne zadanie z tej prostej przyczyny, że tu po prostu będziemy wliczać kolejne wyrazy ciągu. Za n postawiamy sobie najpierw jeden, później dwa, później trzy, później cztery i dzięki temu z tego tworzy nam się specjalne wzory, które po prostu pozwalają liczyć drugi, trzeci, czwarty i tak dalej wyraz. Nowość na maturze, bryły obrotowe. Mamy walec, mamy stożek, mamy kulę. Dawno tego nie było, teraz wreszcie wróciło. No i to hmm, matura grudniowa w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy właśnie to była taka pierwsza próbna od C K E, pokazała, że właśnie będą też takie zadania. Czy to będzie ze stożkiem, czy to będzie z walcem. Warto się tego nauczyć, tym bardziej, że na poziomie podstawowym przeważnie bierzemy wzór z tablic, podstawiamy i tam pięknie, ładnie wychodzi. Ok. Zależność między objętościami brył podobnych. Tu mamy takie duże kosmiczne zadanie. Ogólnie rzecz biorąc, ważna jest informacja taka, że jak weźmiemy sobie objętość jednej bryły podobnej, podzielimy przez objętość drugiej bryły podobnej, to jest po prostu skala podobieństwa do potęgi trzeciej, no bo mówimy o objętościach. Natomiast w przypadku pól, pole przez pole to będzie skala podobieństwa do kwadratu. Lecimy dalej. Dowody na podzielność z resztą z dzielenia. I właśnie, tu chodzi o to, że mieliśmy takie standardowe dowody jak tu, czyli wykazać, że na przykład taka liczba jest podzielna przez dwadzieścia jeden, co po prostu robimy tak, że tu w podstawie mają być dwójki, a później wyłączamy coś przed nawias. Natomiast tutaj udowodnij, że taka, taka liczba przy dzieleniu przez pięć daje resztę dwa, więc warto sobie zapamiętać, że po prostu tu na końcu musi być plus dwa, a to wyrażenie, które tu zostaje nam, po prostu musi być podzielne przez pięć. Tu się przeważnie stosuje wzór skróconego mnożenia, więc pewnie jeden punkt byś za to ukradł, gdybyś nie wiedział dokładnie, jak to zrobić, więc warto na to zwrócić uwagę, ale niemniej jednak one nie są aż takie straszne, te dowody na podzielność na poziomie podstawowym.
Następną nowością to są oczywiście dowody geometryczne. I tych dowodów geometrycznych jest mnóstwo, dużo różnych różniastych, tak? Przeważnie bazuje się tutaj na własnościach jakichś figur, ewentualnie na podobieństwie trójkątów, tak? No, tutaj jest prosta sprawa. Im więcej zrobimy dowodów geometrycznych, tym lepiej po prostu pójdzie nam na maturze tego typu zadanie. Przechodzimy teraz do drugiej części, czyli co z podstawy przeszło na poziom rozszerzony. I to, co mówiłem na początku, właśnie wszystkie nierówności, takie jak mamy tu, z wartością bezwzględną, przeszły na poziom rozszerzony. Oczywiście to nie oznacza, że jeżeli coś z podstawy przeszło do poziomu rozszerzonego, to będą takie proste zadania na rozszerzeniu. Nie. Ale może być tego typu zadania wykorzystane w jakichś innych zadaniach bardziej rozbudowanych, jako jakiś jeden element, który po prostu trzeba wyliczyć. Więc nierówności z wartością bezwzględną wylatują z podstawy, są tylko na rozszerzeniu. Równanie wielomianowe z grupowaniem wyrazów podobnych. Było bardzo fajne zadanie, bo to jest schemacik, prosto było to porozwiązywać. Jak się zrobi jakieś pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia przykładów, to spokojnie takie równania wchodziło nam w krew, jaki jest schemat tego i niestety te trzy punkty, no teraz nie ma tego na maturze. Mówię, matura próbna pokazała, że najprawdopodobniej znowu będzie nierówność z liczeniem delty x jeden, x dwa, czyli nierówność kwadratowa. Ok, równanie wymierne. Nie będzie takich równań, że w liczniku było jakieś wyrażenie z x-ami, w mianowniku jakieś wyrażenie z x-ami, w nawiasach przeważnie, tak jak tutaj. No i trzeba było stwierdzić, ile tutaj w tym przypadku jest rozwiązań, ewentualnie jaka liczba jest rozwiązaniem. Tego typu zadań nie będzie. Następna rzecz, dodawanie wyrażeń wymiernych, czyli jeden przez x minus jeden dodać jeden przez x plus jeden, czyli takie ułamki tak naprawdę z x-ami, y-ami w liczniku lub w mianowniku. Nie ma tego na podstawie, wyleciało to do poziomu rozszerzonego, to jestem z tego mega zadowolony, bo z tym mogłyby być trochę problemów. Następna. Tego całkowicie nie rozumiem i myślę, że każdy nauczyciel, korepetytor czy osoba, która ogarnia e, ogólnie rzecz biorąc maturę, interesuje się tym. Nie rozumiem, czemu to wyleciało. Proste prostopadłe, fajne zadanie, był to pewniak, e, gdzie dość prosto się to robiło. Niemniej jednak zostały tylko proste równoległe, a prostopadłe poleciały do matury rozszerzonej. To z podstawy przeszło do rozszerzenia, czyli kolejna rzecz, twierdzenie B Z U. I tutaj jest po prostu powiedziane, że jakaś liczba jest pierwiastkiem wielomianu, po prostu za x trzeba było postawić minus dwójkę i dostawaliśmy proste równanie z k. Nie ma tego, no cóż, poszło do rozszerzenia. Układy równań, z których jedno jest <clears throat> liniowe, jedno jest kwadratowe, a drugie jest przeważnie liniowe. Nie ma tego, jest to na rozszerzeniu. Miało być na podstawie, w ogóle teoretycznie zastanawiali się w tych wszystkich informatorach maturalnych, że miało być to zadanie. Ono nie byłoby takie proste, ale byłoby bardzo dużą ilość punktów, bo tu by było trzeba wliczyć y z drugiego równania, postawić do pierwszego i byśmy dostawali funkcję kwadratową, czyli znowu delta x jeden, x dwa tak naprawdę do wyliczenia. Nie ma tego, jest tylko na rozszerzeniu.
Nie ma żadnych symetrii. Symetrii względem osi x-ów, względem osi x-ów czy względem osi y-ów, czyli takich wyrażeń jak tu f od minus x albo minus f od x. Natomiast przesuwanie wykresów lewo, prawo, góra, dół jak najbardziej zostaje. Kolejna rzecz to jest twierdzenie sinusu. Miało być, w informatorach mówili, że wraca do poziomu podstawowego, nie ma, jest tylko na poziomie rozszerzonym i warto na to zwrócić uwagę z tej prostej przyczyny, że najprawdopodobniej jest to taki ala mała, mały pewniak maturalny, że najprawdopodobniej to będzie, ewentualnie może z wykorzystaniem twierdzenia kosinusu. Dobra, natomiast nowości na maturze rozszerzonej są następujące. Po pierwsze wzory trzeciego stopnia, no kiedyś tam już były, ale teraz dochodzą jeszcze wzory n-tego stopnia, tak? Czyli po pierwsze a do trzeciej plus b do trzeciej, a plus b do trzeciej, tak samo może być minusami, ewentualnie, no właśnie, tu mogą być n t potęgi, tak? Więc ten wzór jest dość duży, rozbudowany, niemniej jednak to jest na poziomie rozszerzonym, warto na to zwrócić uwagę i zapoznać się na przykład z czymś takim jak trójkąt Pascala. Lecimy dalej. Równania dwukwadratowe, mega fajne równania, gdzie po prostu za niewiadomą t podstawiamy x minus jeden, x minus jeden do kwadratu w tym przypadku i po prostu stajemy zwykłe równanie kwadratowe do policzenia. Bardzo przyjemne zadanie, takie w cudzysłowie troszkę darmowe punkty na maturze rozszerzonej. Wzór Bayesa. Fajne zadanie, które powoduje, że na początku może jest troszkę niezrozumiałe, a jak zrobisz pięć, dziesięć, piętnaście różnego rodzaju zadań tym wzorem Bayesa, no to okazuje się, że to wcale nie jest takie straszne, bo robisz dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest, robisz sobie drzewko, druga rzecz, piszesz wzór i po prostu podstawiasz, tak? Oczywiście tego typu zadania można też teoretycznie robić prawdopodobieństwem warunkowym. Kolejną rzeczą jest pochodna funkcji złożonej. I teraz uwaga, to jest bardzo schematyczne zadanie. Bardzo fajnie, łatwy sposób go zrobić. I uwaga, wcześniej były zwykłe pochodne funkcji. Mogą dorzucić właśnie jakąś funkcję, gdzie ta pochodna nie będzie standardowo liczona, bo to będzie funkcja złożona. I tutaj właśnie dochodzi jedna mała uwaga, czyli jeszcze dodatkowo pochodną funkcji wewnętrznej tak zwanej. Nie będę teraz się tu roz, jakby dokładnie o tym mówił. Niemniej jednak bardzo fajna rzecz, bo jest schematyczna. Niestety najprawdopodobniej nie będzie ona wykorzystywana po prostu policz pochodną funkcji złożonej, chyba że będzie w stycznej wykorzystana, to wtedy na pewno trzeba umieć liczyć. No ale też może być po prostu wykorzystywana w zadaniach optymalizacyjnych, takim jakie macie tutaj przedstawione. No i wtedy trzeba o tym pamiętać, że tam jest pochodna funkcji złożonej. Lecimy dalej. Twierdzenie Darboux. Bardzo fajne, miłe, przyjemne zadanie, gdzie po prostu za x postawiam jedną, drugą, za x postawiam czwórkę i to, co mi wyjdzie, jak pomnożę, musi mi dać minus jeden. Wtedy wiemy, że jest właśnie jedno miejsce zerowe. Mega fajne, przyjemne zadanie, więc fajnie by było, żebyście je umieli też rozwiązywać. Go! Nowości na maturze rozszerzonej, no bryły obrotowe. Oczywiście są też na podstawie, więc też na rozszerzeniu mogą być. No i tutaj też mogą dość mocno pokombinować z tym, <clears throat> przepraszam, z tymi bryłami obrotowymi z tej prostej przyczyny, że no Tą nowością, tak? A to, co jest nowe na maturze, najprawdopodobniej będzie. Plus jest taki, że gdyby nie było tych obrotowych, a teoretycznie by dali, no to okazuje się, że wtedy pewnie daliby coś z stożkiem, nie stożkiem. Na przykład zamiast stożka daliby ostrosłup, nie? Ostrosłup jest przeważnie troszkę trudniejszy, stożek jest dość łatwiej, łatwiejszy i przyjemniejszy, pomimo tego, że jest tam to kółko, no i pojawia się ta magiczna liczba pi. Ale myślę, że bryły obrotowe warto sobie ogarnąć na tą maturę, która teraz będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Kolejna rzecz, monotoniczność funkcji wymiernej. Ja znam chyba cztery sposoby rozwiązywania tego, niemniej jednak najfajniejszy, najprzyjemniejszy jest właśnie liczeniem pochodnej. Może tu dadzą pochodną funkcji złożonej, więc trzeba na to uważać. Niemniej jednak bardzo przyjemne zadanie i dość krótkie, a jak widzicie trzy punkty aż za to dają. Kolejna rzecz, nowość, nowość całkowita, czyli twierdzenie o trzech ciągach, to się wykorzystuje w liczeniu granic ciągów. I teraz jest może, że dwa, trzy typy granic, gdzie jest właśnie trzeba policzyć, zastosować to twierdzenie o trzech ciągach, więc ważna rzecz, fajnie się go nauczyć, bo jest proste, fajne, przyjemne i tak naprawdę jak się zrobi kilka, kilkanaście przykładów, to po prostu będziecie wiedzieć, jak to zrobić, a jak dadzą, no to jak widzicie dwa punkty na rozszerzonku. I teraz tak, ostatnią rzeczą, którą zrobimy, to jest co wyleciało z matury, czyli nie ma tego w ogóle, ani na poziomie podstawowym, ani na poziomie rozszerzonym. Pierwsza podstawowa rzecz to jest przybliżone wartości funkcji trygonometrycznych, czyli ta taka tabelka wartości funkcji trygonometrycznych, która jest na końcu w tablicach maturalnych. Nie będzie takich zadań, żeby trzeba było z tej tabelki korzystać. Kolejna rzecz, odchylenie standardowe, no i oczywiście wariancja. Raz się to pojawiło na jakiejś tam maturze, bo tu jest odchylenie standardowe liczby wykiełkowanych nasion jest równe ileś tam. Niemniej jednak nie było to straszne, aczkolwiek wyleciało, więc gdybyście się mieli w planach tego uczyć, nie ma sensu. Wartość oczekiwana. No, było jedno zadanie, takie chyba w informatorze nawet z wartością oczekiwaną. Nie ma tego, zapomnijcie, że to w ogóle było. I tyle. Choć było to teoretycznie podstawienie do wzoru troszkę. Twierdzenie dwusieczne jest wywalone. Nie ma tego w wymaganiach maturalnych, ale jak widzicie jest tu pewne ale. Co to jest za ale? Ponieważ w informatorze maturalnym jeszcze jest jedna taka rzecz, jak wszystkie twierdzenia, które teoretycznie musisz znać i umieć udowodnić. I tam właśnie między innymi to twierdzenie o dwusiecznej zostało. Czy się go uczyć? Jeżeli masz czas, to spokojnie możesz sobie go ogarnąć. Nie jest to jakieś straszne twierdzenie, bo ono po prostu mówi, że A C przez C D równa się A B przez B D i to cała filozofia. Niemniej jednak warto o nim wiedzieć, tak jak ono wygląda, gdyby się oczywiście z jakiegoś powodu pojawiło. No dobra. Ostat-, następną rzeczą jest jednokładność, tak? Jednokładność związana jest między innymi z wektorami i właśnie skalowaniem troszkę albo punktów, albo odcinków, albo jakichś figur przez jakąś skalę, przez jakiś punkt, czyli to jest po prostu symetria, tylko taka troszkę bardziej rozciągnięta. Nie ma tego na maturze, wyleciało, nie trzeba się tego uczyć.
Nierówność trygonometryczna. Wiem o tym, że wielu maturzystów ma problemy z równaniem trygonometrycznym, a co dopiero z nierównością trygonometryczną, więc równania trygonometryczne jak najbardziej obowiązują na maturze, natomiast te nierówności wyleciały, więc tego nie musisz się uczyć. I symetria częściowa, czyli f od modułu x i moduł f od x. Tego nie ma, to się robiło w ten sposób, że mm, tą drugą symetrię, czyli moduł f od x, to co na dole leci do góry, a to co na górze zostaje. Natomiast f od modułu x to było coś takiego, że to co po prawej zostaje, to co po lewej znika i to co po prawej przerzucamy na stronę lewą. Niemniej jednak tego nie ma. Co prawda z drugiej strony nie były to jakieś straszne zadania. Trzy punkty można było z tego zdobyć. Fajnie to wyglądało i można było tutaj łatwe punkty w miarę y, otrzymać. No ale mówię, nie ma, więc zapomnijcie, żeby się tego uczyć.
Przygotowuję się do matury, zerknij na Akademię Matmy z Pasją, czyli mój trzydziestomodułowy kurs przygotowujący do matury, który możesz zdać na sto procent, poświęcając tylko dwie trzy godziny tygodniowo. Oczywiście, jeśli dołączysz odpowiednio wcześniej.